Uwaga, uwaga, więc
Ja te...
infrastruktura się polepsza. Tylko z pieniędzmi jest problem. <laughs>
Czyli norma. Czyli no, no, norma u wszystkich, nie?
Bo transport, transport ściga mnie.
Że
A co by dać komercję na jedenaście? Co by to dało?
zapewne nie za dużo.
O, zawsze coś. Transakcje miesięczne jest to na minusie, ale...
Yeah, pięknie!
Dobra.
Ale to będzie dobre. Zobaczycie, to będzie tak dobry szok. Jeżeli słyszycie ten dźwięk taki pybybym, pybybym, to
Aż nie mogę uwierzyć, musiałam spojrzeć, czy nie mam nic do wyburzenia. A co tam się, się martwiłeś? Jakim dźwiękiem?
pybybym. Taki, taki dość charakterystyczny w Windows osiem dźwięk rozłączania jakiegoś sprzętu od komputera.
A,
Bo zdarza mi się bardzo często, że rozłącza mi się myszka, nie wiem, coś tam nie łączy, czy też na U S B-ku, czy tam, raczej w klawiaturze na U S B, czy też na myszce w U S B. Nie wiem, gdzieś jest jakiś tam mały błąd. Wybudowałem aby coś dział finansów, jakby cię to interesowało.
super. Ja właśnie y, kuszę się na kolejną lamę. Znaczy na kolejny, na kolejną atrakcję.
Lamy. To się kuś, ja tam potrzebuję teraz coś, żeby śmieci mi zbierało.
Ale żeby mi atrakcje wzrosły, to nie tylko lama, ale także stadiony. Nie, stadiony to dosyć dużo kasy ciągną.
Plastik i to, dobra.
W tej chwili nie mam tej kasy. <laughs> Na co mnie stać? E,
Plastik.
kur...
A, osiągnięto limit! Ups. Fuck. Nie da rady.
Mm.
Nie da rady, trzeba będzie postawić kolejny. Kolejny skład handlowy.
Gmach Opery Oslo. O! Dodali kam- y, operę Oslo, a nie było.
Na pewno nie było?
Na pewno nie było. Była opera australijska, ale...
No ja to nie wiem, nie chcę się z tą kłócić.
No to no, wydaje mi się, że dodali.
I tutaj damy od razu jeszcze też.
I coś jeszcze dodali. W, y, Willis Tower dodali chyba.
Ja zaraz to sprawdzę, dobra? Tylko muszę...
Mhm. Kurczę, nic na to mnie nie stać. <laughs> W tej chwili.
czterdzieści osiem tysięcy, pięknie, ale będę zarabiał, ale będę bulił kasy.
A, nie stadiony to już w ogóle.
Ale będę bulił kasy.
No to, no to słuchajcie, ja stawiam na tą lamę. Lama, pomóż mi.
Na...
Rozbudować to miasto.
No u mnie się... U tutaj w tym mieście, jakby ktoś się pytał, nie liczy się, nie liczą się ludzie, tylko liczy się pieniądz.
Uuu, jak to zabrzmiało.
No tak, bo to jest takie, wiesz, miasteczko ym, typowo, typowo i tylko i wyłącznie, ym, no dalej, kurczę, produkcyjne. No same fabryki, nic więcej, prawda? Dobra, dajmy jeszcze to, jak, jak tak...
No. Tak, super. Super, że, że masz takie miasto produkcyjne. E, no dobra, no to słuchajcie, to mogę z-, chyba z-, ze spokojem zostawić chyba to miasto. Tak myślę. No miało mi to zająć chwilę i zajęło mi to dłużej, no to bo to było, bo wymagało... Mm, a kurczę. Zacięłam się <laughs> myślenia logistycznego.
<laughs>
No, udało mi się powiedzieć.
Ale, a co ty tak właściwie teraz zrobiłaś? Ty przeszłaś już do tego drugiego miasta, czy jeszcze nie?
Nie, po prostu no tutaj musiałam logistycznie pomyśleć, rozplanować.
<laughs>
To nie jest, nie okazało takie hop, siup, cia, cia, tra, tra, bach, bach.
No u mnie nie ma problemu z korkami. Jak na razie przynajmniej.
O, i stop odzyskuję. A jak stop odzyskuję, o kurczę, no. To mogłam oczywiście postawić dodatkowe ze stopu. Co jest stop? Rudy? Skład metalu i sprzedawać. Linia odzysku. No oczywiście, że tak. O, ja niedobra. I na tym zarabiać. Miałam więcej kasy.
<laughs> Ja już robię drugie centrum recyklingu, jakby co.
Dobra. Dobrze, super. Więc tutaj biorę.
Tylko na, na, najgorsze jest, najgorsze jest to, że u mnie mało, za mało ludzi jest.
Ja! Kasa, leć kasa do mnie, leć, bo ja potrzebuję w przyszłości pieniążki, żeby rozbudować tutaj wszystko.
Jeju, coś tu nie działa nadal z tymi przystankami autobusowymi, z tym wszystkim, bo przecież w tamtym mieście naprawdę ludzie nie mieli gdzie pracować w żadnych fabrykach. Tutaj te fabryki są, ale jakoś nie spełniają swojego... Dobra, pokażcie, ile tych śmieci jest. No nie, nie jest aż tak źle. O Jezu, ktoś dzwoni domofonem. Mam nadzieję, że moja siostra odbierze.
Dobrze, i spokojnie, spokojnie. Jeszcze może właśnie, albo co mi się opłaca postawić? Bardziej stop czy plastik? Na razie plastik. Dobrze, drugi postawię. Mm. Bum.
No mi tutaj... Jest sekunda, tak, bo chyba nie odebrała.
Dobrze, dobrze, to będziemy dalej knuć plan. <laughs>
Dokładnie.
No dobrze, no to słuchajcie, mam nadzieję, że to udało mi się jakoś tak rozbudować o ten metal. I jeszcze dałabym plastik, bo postawiłam. Czekajcie, czekajcie, co ja postawiłam? Metal, ale jeszcze plastik by się potem. O, o, super, mam tu rozbudowane. Jej.
Dobra, wiem. Dobra, i teraz to wszystko powinniśmy, moi drodzy widzowie, zarabiać. Tylko jeszcze ciężarówki dokosić. I byłoby super. No dobrze. Okej. Znowu problem jest z mamą. Mam nadzieję, że nie chwilowy. Mhm. Dobrze, bo jest noc, to nic tutaj nie będzie. Mhm. Ja tak myślę, drodzy widzowie, że <laughs> tak, dobrze, że jesteś, że dzisiaj chyba nie przejdę do tego nowego miasta, tylko ja to miasto zacznę budować poza, poza anteną i już wam coś pokażę, bo w tej chwili, że tak powiem, jest ciekawa sytuacja mojego miasta i mnie to interesuje, co będzie <laughs> dalej.
No już jestem.
Przyznam się, że mi wciągnęło moje miasto.
Udało ci się, tak?
No, prawie mi się udało, no bo jednak z podatków, no to jest... O, postawiłeś podatki.
Przecież już dawno postawiłem, mówiłem ci.
A widzisz, jakoś tego nie zakodowałam, kurczę.
Mówiłem ci, że dział finansów postawiłem. <clears throat>
Widać, nie może niechcący ci zagłuszyłam, wiesz?
No możliwe. E, tylko kurczę, no ja tutaj
Okej. No to good.
to ustawię, dobra.
O, zobaczymy. Na razie będę próbować. Subcie, subcie, no to niech się miasto w takim razie rozwija, no to nic dodać, nic ująć.
U mnie się wszystko pięknie rozwija. Jej. Tylko żeby te śmieci mi zbierali. No co jest? Ej, kurde. No.
Potrzeba im pracowników. U.
Pięknie.
A, to się zbudują. Nowa fabryka będzie się tworzyć.
Ja tutaj trochę jeszcze dam tych. Pięknie. Autobusów jakby.
Ja to kasyno. Właśnie tutaj.
Tylko mnie te śmieci dobijają. Czemu tych śmieci nie zbierają? Mam problem ze śmieciami, wiem o tym. A ja chyba wiem dlaczego.
Dałem drugie.
Fuck, ale żem teraz za przeproszeniem dupy dał. To, to są...
Dałeś? <laughs> No nieładnie.
Tak, bo to... Bo to są śmieci, a nie recykling. Głupi jestem.
A widzisz.
Za mało kasy, ja.
Interesy kwitną. Mam nadzieję, że pracownicy będą. Zobaczymy zamożność tutaj y, terenu. Mm-mm, jak to wygląda. Żeby mieli pracowników.
Czemu ten recykling, czemu ludzie nie dawają recyklingu? Ja tego nie wiem. Może dlatego, że są nie...
No tutaj mogą właściwie zamieszkać w tym terenie.
Może dlatego, że są niewykształceni i dlatego. Zaraz będę szkołę budował, coś mi się tak wydaje.
Jak niewykształceni.
Chociaż szkoły...
No przecież szkoła średnia jest. Na razie nie chcę kłaść tego, jak się nazywa, uniwersytetu.
Ale ty! A ja mówię u siebie, ja mówię u siebie.
Aha, okej. Potraktowałam to jako komentarz.
Nie dziękuję. Znaczy nie dziękuję, w sensie przed chwilą e, zrezygnowałem z e, opcji w grze.
Aha, okej.
Kurde, daj te śmieci, no wywoźcie te śmieci. Mało tych materiałów wtórnych jest zbieranych. Będę musiał faktycznie te szkoły budować.
Okay.
Jak mam być szczery, to nawet nie mam gdzie. Tak mam
Zmodernizuj drogi. No gdzie ja ci będę modernizowała drogi?
szkoła podstawowa.
Może tutaj im dam sklepy. No też nie ma gdzie. Ani tu. To może tu. Ha.
Dobra.
Proszę bardzo.
Tak trochę faktycznie chaotycznie to jest wszystko zrobione. Dosyć dużo spalonych i opuszczonych budynków. Pożar budynku, pożar, pożar.
Ło.
To jest to wszystko.
Pożar, pożar, pożar. Za pożarem goni, tak?
Tak, u mnie była plaga w pożaru wtedy chyba, kiedy mnie nie było.
O.
O, ale tu się pali.
<laughs> E, dobrze. Tu, żeby mieli pracowników. Dobrze, ten gród będzie słabszy, ale to o to się nie martwię.
Dobra, śmieci jak widać są zbierane idealnie, więc ze śmieciami już problemu nie mam. Miałem problem taki, że po prostu e, nie, źle, że tak powiem, zrozumiałem grę.
Ha, jest.
Ponieważ myślałem... My...
Za to coś nie rozumie.
Nie, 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 źle zrozumiałem w tym sensie.
Zdarzają się takie rzeczy.
W tym sensie źle zrozumiałem, że ja myślałem, że oni chcą recyklingu i dlatego te śmieci są, a to były śmieci, a nie recykling. No mój błąd był, ewidentnie.
No widzisz, zdarza się,
Zbyt blisko krzyżówki, sru.
że tak bywa.
Dobra, tak tu ustawimy.
Pytanie jest, ulepszenie dostępne. Mm, co postawić?
Dwa.
Czegoś nie masz? Ale pewnie masz wszystko.
Trzy. Ja nie wiem, co mam, a czego nie mam w tym momencie.
To sprawdź, jak możesz.
Nie wiem, bo musiał przyjść do drugiego miasta, nie pamiętam, co w tym drugim mieście stawiałem.
Nie, nie.
No nie pamiętam, poważnie.
Transport jest odblokowany, to wiem. Wydział Bezpieczeństwa jest odblokowany, to wiem. Podatki są blokowane.
Wiem już, co sobie zrobię.
Szkolnictwo.
Jo, ale tych kresek mam! O, ja pierniczę.
Zaraz sprawdzimy. Bezpieczeństwo zblokowane.
Co to jest? Połączenie autobusowe, połączenie autobusowe szkolne, połączenie kolejowe i połączenie promem.
Straż jest odblokowana.
What the fuck?
Szkolnictwo też jest. Właściwie to ja nie wiem, co postawić. Wszystko już postawiłeś. Łe.
Widzisz, widzisz?
Psujesz zabawę.
Ja psuję zabawę. Ależ gdzie tam?
Podatki postawiłam.
No dalej, dalej, dalej. Kasa, kasa, lecicie kasa.
Kasa, kasa, kasa.
Fuck.
Jak tam stoimy z podatkami? Czy ludzie żyją?
Oj, oj, oj. Telefonik.
Mail.
Mailik. <laughs>
Plum.
Tylko tak myślę, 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 myślę. Bo ja będę wysyłał, tak jak mówiłem, recykling tutaj.
E, o co oni się pytają, bo nie wiem.
Teraz tak, śmieci.
Podatki są stanowczo za wysokie.
piętnaście.
Rozważ obniżenie podatków. What? Never!
A, a widzisz.
Ja żadnych podatków nie będę obniżać.
<laughs> Ej, ty niedobra. Nie chcesz obniżyć im podatków?
Nie, bo na tym chyba stracę.
No każdy traci wtedy, kiedy obniża podatki, nie?
Uj, to bardzo.
<laughs>
Więc nie ma takiej możliwości. Niech, niech miauczą.
No daj, pokaż. Bo ja właśnie ulepszyłem ratusz znowu.
Ale ogólnie powinna mieć szczęście w mie- y...
Szczęście w nieszczęściu, to chciałeś powiedzieć?
Szczęście mieszkaniowe jest bardzo dobre.
A ja nie wiem właśnie, jakie mam.
Aha, jednak wysokie podatki nie podobają się przemysłowi.
Ile masz procent?
Fuck. <laughs> E, komercyjne.
Przemysłowe. Mieć dokąd wysłać nasze towary. Za dużo tu przestępstw, chcemy mieć dokąd wysłać nasze towary. Jak, jak to nie macie gdzie wysłać towarów? Przecież...
No właśnie, że oni mają.
No, u mnie mają, przecież też...
No mnie też mają.
Zaraz obok jest przecież miasto, w którym brakuje szczerze tego towaru.
No podatki to mogę im ewentualnie...
Więc mogliby...
Dobra, nic chyba się nie stało. Wszędzie jest na jedenaście. Przeżyją.
Dobra, pięknie. dwadzieścia pięć tysięcy.
Jak to nie? Jak wy, wy, wy...
Co ci się tam znowu dzieje?
Nie, mówię, że nadal są te... Skład handlowy jest postawiony, więc mają gdzie wysyłać. Już bez żartów.
U mnie też jest, u mnie też jest postawione.
No chyba, że potrzebują samochodów, no tak.
Eksportuj.
Dobrze, proszę. Macie samochody.
Stawiam wam.
To jest centrum recyklingu tutaj u mnie, ja pierniczę. Dobra, rozbudujemy bardziej tą szkołę, żeby jednak mieli gdzie się uczyć. Nie, Marionka?
No jasne, oczywiście, jak najbardziej.
Mus-, muszą być wykształceni, nie?
No i a jak?
Za, za mało kasy, dobra.
Tak, tak, tak zrobię, czyli po prostu moi widzowie zobaczą początki miasta tamtego już zbudowanego.
Ojej.
Yy, żeby, żeby było coś ciekawego do pokazania i żeby ten nudny wstęp budowania wam... Yy...
Twierdzi, że mój odcinek jest nudny, tak?
Nie, mówię, że nowy wstęp.
<laughs> Wiem, o co ci chodzi.
Znaczy wstęp budowania po prostu...
No wiem przecież o co.
Wystarczy, że ty budujesz.
Tak.
No.
sześćdziesiąt cztery tysiące. A czemu? Ty też byś mogła budować. sześćdziesiąt cztery tysiące potrzebuję.
Tak, ale i dzisiaj naprawdę ciekawi mnie miasta, ciekawi moje, moje miasto Roar. Jak ona się rozwija i nie mogę się na, napatrzeć, a poza tym tutaj dużo rzeczy się dzieje. I nowych postanowień i w ogóle.
Mhm.
Jest do roboty.
<clears throat>
Administracyjnie bym powiedziała.
No rozumiem, rozumiem. dwadzieścia dziewięć, no dalej, pieniążki, pieniążki, szybciej.
Dom burmistrza. Jakoś mnie nie kochają, że nie chcą mojego, nie chcą domu burmistrza polepszyć.
Akceptuj. sto tysięcy. Wziąłem sobie znowu sto tysięcy.
A jak z podatkami?
Słyszysz, Marionka?
Tak.
Wziąłem sobie znowu sto tysięcy pożyczki.
Wow. Ty to potrafisz. To będą się budować.
Dobra.
Dobra. Zmniejszyły mi się zyski, bo zburzyłam <laughs> fabrykę.
Ajajaj. Będzie nieciekawe tutaj, ale dobra. Ale się tym nie przejmujmy. Dobra, niech zapyli się tutaj woda. Kurczę, u mnie coś na tą policję narzekają i na co jest policja. osiem Wiesz przez...
Wiesz co, warto, żebyś stawiał małe posterunki, te najmniejsze, w różnych lokalizacjach, wiesz? I wtedy jest mniejsza przestępczość niż jeden wielki.
No wiem, wiem, wiem.
To bardziej zdaje egzamin i tutaj przyznaję się, że to chyba pomysł był Kurosakiego kiedyś.
Tylko że wielki...
Tak myślę.
Tylko że wielki ma jeszcze te śmigłowce, nie? Co też jest bardzo dobre.
Tak, no to jest dobre do tego, jakbyś chciał gasić pożary. A nie, gasić pożary to trzeba mieć wieże ciśnieniowe, dobra.
Znaczy nie. No. Ale ty mówisz to o straży pożarnej, ja mówię o policji.
Nie, ale straż pożarna ma heli... Nie, z...
I, i śmigłowce ma też policja.
I śmigłowce, które są chyba potrzebne dla straży. Ja, jakoś to tak było. Może mi się pokręciło, whatever.
Nie, no nie, nie wiem, nie wiem. Wiem tylko tyle, że policja ma i straż pożarna.
Ja też nie wiem. No, pieniędzy mamy ogólnie jak lodu, yy, aczkolwiek tracimy na, na podatkach, ale nie będę podwyższać. Na razie jest dobrze. Transakcje miesięczne do miesięcznego zysku się zgadzają.
<laughs>
W sensie, że są na plusie, a nie na minusie, więc...
Daj, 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 bo ja, ja potrzebuję sześć tysięcy. A mam, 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 mam je, ale potrzebuję.
Oni chcą, żeby zmodernizować drogi, no bez... Wow, bez żartów. Jak ja mam tu drogi zmodernizować?
A normalnie. <laughs>
No nie da się.
No.
Niedostępne.
No jak nie możesz podwyższyć gęstości dróg?
No autostrad ogólnie tak, ale ja mówię tych zwykłych.
Mhm. Dobra, to usuniemy, zrobię to. I gdzieś tutaj jeszcze też zrobię to.
No ale no skoro chcą.
Pięknie. Teraz weźmiemy sobie, gdzie to jest tu, to.
Czy to coś im pomoże, to ja nie wiem. Na, na próbę zrobię. No, no okazuje się, że to im pasuje.
Ale co zrobiłaś? Bo nie, zro-, nie, nie, nie usłyszałem cię.
No autostradę podwyższyłam, standard autostrady podwyższyłam.
Znaczy to nie jest autostrada, tylko aleja, nie?
Nie, tu mówię tutaj o... No tak, o, dobra, niech ci będzie aleja.
<laughs> No, a zrobiłeś tej najwyższej z tramwajami, czy bez tramwajów?
Na razie zrobiłam bez tramwaj.
Ja później tutaj zamierzam tramwaje też walnąć.
Bo te są jakie?
Dobra, tu też podwyższę chyba, wiecie?
Moment, te są jakie? Te są na tramwajem, czyli...
Upgrade. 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 Upgrade.
Dobra.